Zainteresowany stałą współpracą? Skontaktuj się z nami telefonicznie 691 801 594. Nawet jeśli od dawna kupujesz w jednej, sprawdzonej fabryce, warto zawsze porównywać ceny przez nasz system przetargowy. Z doświadczenia wiemy, że wielu producentów po krótkim czasie zaczyna stopniowo podnosić ceny stałym klientom, wychodząc z założenia, skoro kupują nas na stałe, to można dodać 2-3 zł i tak nie odejdzie. Nieraz otrzymywaliśmy zgłoszenia od klientów o takich sytuacjach, którzy zaufali swoim fabrykom. Z braku czasu nie porównywali cen, zakładali, że nadal kupują najtaniej. Po czasie okazywało się, że klienci jednorazowi, korzystający z przetargu, otrzymywali lepsze ceny niż stali klienci, którzy dokonywali stałych zakupów bez formy przetargu. Dlaczego? Bo konkurencja zawsze wymusza niższą cenę, a przetarg to najlepszy sposób, by tę konkurencję aktywować. Dodatkowo, jeżeli będziecie zainteresowani innymi materiałami dotyczącymi elewacji, możemy Państwa podpiąć do współpracy w grupowych zakupach bezpośrednio u producentów.